Dzisiaj dla nas bardzo ważny dzień. Pojawił się nowy pojazd ratowniczo-gaśniczy w jednostce OSP w Zagórowie. Jest to samochód marki Volvo ze zbiornikiem wodnym 4,1 m3 i wydajnością autopompy 1600 litrów na minutę, z nowoczesnym sprzętem doposażony. W ramach tego zakupu tego samochodu udało się pozyskać 6 ubrań specjalnych, 6 hełmów, Rosenbauer, podpory do stabilizacji, do ratownictwa drogowego, 4 radiostacje, jak również sprzęt o wartości 15 tysięcy. To jest sprzęt różnego rodzaju, który brakował nam na wyposażenie nowego wozu. Na ten sprzęt złożyły się lokalne firmy, instytucje, ludzie dobrej woli, którzy są zaprzyjaźnieni z nami. A całość zakupu to jest wartość, mówimy tutaj o samym pojeździe, 792 tysiące złotych. Środki pochodziły z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Poznaniu oraz z budżetu gminy Zagórów 50% na 50%, czyli po niecałe 400 tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o nasz potencjał bojowy, on, jeżeli chodzi o liczbę samochodów, to się nie zmieni. Na naszym wyposażeniu będą dwa pojazdy ratowniczo-gaśnicze, to jest właśnie ten nowy nabytek samochód Volvo oraz Mercedes Atego ze zbiornikiem 2,5 metra sześciennego oraz samochód lekki operacyjny Nissan Navara. Nowy samochód zastąpi Jelcza, który będzie przekazany do jednostki OSP w Łomowie na terenie naszej gminy. W tej chwili w gminie mamy ten potencjał bojowy, jeżeli się skupimy o działalność ratowniczo-gaśniczą stricte, to jest 9 jednostek, z czego 3 są to jednostki lekkie, posiadające na swoim wyposażeniu samochody typu GLM, a pozostałe są to samochody właśnie ratowniczo-gaśnicze ze zbiornikiem wodnym. Jest to Kopojno, Łomów, Osiny, Trąbczyn, Myszakówek i Łomów. No i jednostka, która jest w krajowym systemie, to jest jednostka OSP Zagórów.